Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj dosłownie parę chwil chciałabym poświęcić naszemu zdrowiu. I chciałabym opowiedzieć Wam dzisiaj przez króciutki czas o dwóch produktach, o dwóch preparatach, które są premierą na naszym polskim rynku. O dwóch wspaniałych preparatach, które będą niesamowicie wspierać nasze zdrowie i będą dożywiać nasz organizm, wspomagać różne procesy. Te preparaty już od dawna są znane w świecie profilaktyki i w świecie zdrowia. Ludzie, którzy interesują się swoim zdrowiem, zdrowym stylem życia, na pewno od dawna te preparaty znają i od być może już dawno je stosowali. Tak naprawdę te produkty od dawna, dawna, od tysięcy lat ludzie stosują na całym świecie. Pierwszym z nich to jest preparat, który nazywa się aloes, aloe vera. To jest produkt, który rzeczywiście był znany już tysiące lat temu. Już dużo wcześniej ludzie korzystali z jego niesamowitych właściwości leczniczych. Ja Wam powiem o produkcie, który od dosłownie paru dni u nas jest dostępny. I to jest produkt, który zachwycił mnie swoim składem. Przede wszystkim ważne, warto wiedzieć, że aloes nazywany jest tak zwanym białym złotem ze względu na ogromną ilość minerałów, minerałów zwanych ormus. Znajdziemy tu praktycznie wszystkie minerały, i magnez, i wapń, i mangan, i żelazo, i wapń, i cynk, i sód, i selen, i kwas foliowy, i witaminy B1, B2, i witaminę C, czyli bardzo mocne wspomaganie naszej immunologii, naszego układu odpornościowego. Dlaczego aloes nazywany jest białym złotem? Jest w stanie bardzo dobrze oczyszczać nasz organizm i regenerować wszystkie śluzówki. Już począwszy od jamy ustnej, będzie bardzo świetnie goił, leczył, regenerował różne zmiany. Może być stosowany do użytku wewnętrznego i do stosowania zewnętrznego. Szczególnie polecamy go pić przynajmniej 30 ml dziennie. Dlaczego? Bo będzie bardzo mocno wspierał immunologię. Jest niesamowitą pożywką i bardzo mocno stymuluje wzrost pewnych bakterii probiotycznych, tak jak Lactobacillus acidophilus, plantarum, casei. To są te bakterie, które odpowiedzialne są za naszą immunologię, ale też odpowiedzialne są za produkcję tak zwanych neuroprzekaźników. Czyli wszystkie osoby, które mają syndrom wrażliwego jelita. Wszystkie osoby, które mają nieżyt żołądka, które mają refluks, osoby, które mają jakiekolwiek stany zapalne na jelicie cienkim i mocno zanieczyszczony organizm. Jakiekolwiek problemy z układem oddechowym, z układem odpornościowym. Będzie wspaniale wspomagał, podciągał, podnosił naszą immunologię. Aloes ma też takie właściwości niesamowite, jeżeli chodzi o układ moczowy. Będzie bardzo mocno go oczyszczał, regenerował, usuwał stany zapalne. Dodatkowo aloes jest niesamowity, jeżeli chodzi o wspieranie układu krwionośnego, jeżeli chodzi o pracę naszego serca i pracę naczyń krwionośnych. Na pewno bardzo fajnie radzi sobie tutaj, jeżeli chodzi o miażdżycę, jeżeli chodzi o blaszki miażdżycowe. Aloes też stosowany jest zewnętrznie jako niesamowity kosmetyk i potrafi być przydatny na co dzień w takich sytuacjach, kiedy na przykład mamy do czynienia z otarciami, z odparzeniami, poparzeniami, poparzeniami termicznymi, odmrożeniami, ale również na przykład takie odparzenia, oparzenia po stosowaniu radioterapii. Aloes będzie bardzo mocno wspomagał wszystkie funkcje naszego organizmu. I praktycznie to jest świetna rzecz, żeby codziennie, systematycznie stosować, żeby goił się cały układ pokarmowy i żeby na bieżąco usuwać wszystkie toksyny z naszego organizmu. Drugim produktem, dzięki któremu możemy naprawdę wspomagać i małe dzieci, i dzieci teraz, które wrócą do szkoły, jeżeli chodzi o ich zdolność zapamiętywania i funkcje wszystkie układu nerwowego. I mamy w ciąży, kiedy chodzi tutaj już o głęboką profilaktykę dzieci, o ich układ nerwowy, o dobrą wagę urodzeniową, o układ immunologiczny, o wspomaganie, o regenerację wszystkich funkcji organizmu. My mamy wspaniały produkt, oczywiście on od dawna jest znany na naszym rynku i ludzie, którzy się interesują profilaktyką, doskonale wiedzą, że w dzisiejszych czasach to już jest konieczność, żeby uzupełniać tak zwane niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe. W klimacie, w którym my mieszkamy, w warunkach, nam po prostu permanentnie brakuje omegi-3. Stąd bardzo dużo schorzeń. Schorzeń związanych z układem oddechowym, z autoimmunoagresją. Bardzo często różnych stanów depresyjnych, lęków.
Jak i również bardzo poważnych powikłań na układzie sercowo-naczyniowym. I też tutaj jest głęboka profilaktyka właśnie udarów, wylewów, ale też dla zdrowych ludzi, którzy interesują się dobrym, zdrowym stylem życia. To jest wspomaganie, to jest wsparcie, to jest bardzo dobre samopoczucie i to jest regeneracja na bardzo wielu płaszczyznach. Począwszy od oka, od naszych oczu, to jest bardzo mocna regeneracja nerwu wzrokowego. To jest produkt przede wszystkim dedykowany ludziom przy tak zwanej plamce żółtej. To jest preparat, który bardzo mocno wspiera układ nerwowy i jeżeli źle się czujemy emocjonalnie, mamy dołki psychiczne, czujemy lęki, czujemy gniew, to praktycznie po 35 dniach już te rezultaty fantastyczne są. Ale z drugiej strony, jak odróżnić dobrą omega-3? Bo mamy dzisiaj bardzo dużo propozycji. Dlaczego akurat naturday? Dlaczego omega-3 naturday? Ja zauważyłam tutaj niesamowity skład, bardzo dobrze dobrane proporcje kwasów DPA i DHA w proporcji 35 do 25%. To jest niesamowita proporcja, która daje wymierne rezultaty, a dodatkowo jeszcze jest coś, co bardzo mocno wzmacnia działanie naszej omegi 3 i daje bardzo szybkie, fajne rezultaty, regenerujące różne układy. To jest koenzym Q10. Koenzym Q10, którego jest tu bardzo dużo, zauważyłam, że tu jest niesamowita dawka, 100 mg. Dlatego możemy spodziewać się zupełnie innego funkcjonowania naszego organizmu i zupełnie innego samopoczucia. Dodatkowo tutaj jest aż 15% naturalnej witaminy E. Komu będziemy proponować omega-3? Omega-3 możemy proponować absolutnie wszystkim. Po to, żeby wspomagać układ odpornościowy, wspomagać immunologię, po to, żeby absolutnie nie dopuszczać do stanów zapalnych na naczyniach krwionośnych. Po to, żeby być pomocnym na przykład w różnych stanach reumatycznych, reumatoidalnych, żeby regenerować kości, żeby regenerować stawy, żeby regenerować właśnie te funkcje, które nam są bardzo potrzebne, cały układ pokarmowy również. Dlatego bardzo polecamy wszystkim 1, 2 do 3 kapsułek dziennie. W sytuacji, kiedy już mamy jakiś problem, to nawet wtedy będziemy stosować więcej, żeby właśnie uzyskać takie fajne rezultaty. I te dwa produkty od dzisiaj będą w moim domu. I Bardzo Wam serdecznie polecam. Bardzo dużo treści, bardzo dużo tutaj informacji dodatkowo, żeby dzisiaj się już nie rozgadywać, znajdziecie w linku, który umieszczę pod tym materiałem. Tam będą jeszcze dodatkowe różne wymienione funkcje działania tych preparatów. Najważniejsze, żeby zrozumieć, że w naszym klimacie jest niezbędną rzeczą, żeby prawidłowo zatroszczyć się o własne zdrowie, to jest stosowanie codziennie właśnie omegi 3, tej omegi wzmocnionej, tej omegi, która ma tak niesamowity skład. I bardzo Wam polecam, żeby nasz dzień zaczynać właśnie od aloesu. Aloesu, który naprawdę zbierany jest ręcznie, który obrabiany jest i nie ma w środku tej skórki, która zawiera aloninę i jest bardzo drażniąca na ściankę naszego jelita, która ma odpowiednie proporcje, której miąższ, ta galaretka zawiera niesamowite dobroczynne działanie, a dodatkowo jeszcze jest tutaj ekstrakt z dzikiej róży, który będzie bardzo dobrze wpływał na naszą immunologię, na układ odpornościowy. Dlatego życzę Wam z całego serca bardzo dużo zdrowia i bardzo prosta, bardzo skuteczna metoda. To jest właśnie codziennie odrobinkę napić się naszego aloesu. Także życzę Wam dużo zdrowia i na zdrowie.